Cześć, jestem Lucky i witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj, jako że za niespełna 2 tygodnie swoją kinową premierę ma animacja Batman The Killing Joke, czyli Batman Zabójczy Żart, pomyślałem, że fajnie będzie opisać historię, tą historię z komiksów, ponieważ pokazuje nam genezę Jokera i jest to jeden z najlepszych komiksów o historii Batmana i Jokera.
About how this who for me.
Animacja może się różnić od komiksu, a pamiętajmy, że komiks zawsze będzie lepszy, więc zaczynajmy.
Rats on. You know,
Komiks Batman The Killing Joke został wydany w roku 1988 i miał tylko jeden zeszyt, zawierający około 60 stron. Historia rozpoczyna się w Arkham Asylum, gdzie Batman udał się na spotkanie z Jokerem, który jest ulokowany w celi 0801. I nie, nie jest to przypadkowy numer. Jak zawsze w komiksach mamy easter eggi i właśnie tym jest ten numer. Chodzi tutaj o alfabet, a właściwie o jego ósmą i pierwszą literę, które po połączeniu dają nam wyraz H, co jak wiadomo jest nawiązaniem do kultowego już śmiechu Jokera. Następnie Batman wchodzi do celi, siada naprzeciw Jokera i mówi, że przyszedł porozmawiać o tym, jak to dalej z nimi będzie. Mówi, że prawdopodobnie się pozabijają, dlatego przyszedł tutaj, aby spróbować temu zapobiec. Jednak, jak się okazało, osoba w celi to nie Joker, tylko jakiś podrabianiec. A prawdziwy Joker właśnie nabywa stare, opuszczone i już niewesołe miasteczko, gdzie jak mówi, to ruina, żadna z karuzel nie spełnia wymogów bezpieczeństwa, niewinne małe dzieci mogłyby się tu zranić lub co gorsza zabić. Co innymi słowy oznacza, że to idealne miejsce. Później mamy wspomnienia z przeszłości Jokera, gdzie widzimy jego żonę Jenny, która jest w ciąży. Dochodzi między nimi do małej sprzeczki, ponieważ Joker był komediantem, ale nie może znaleźć pracy i nie ma pieniędzy na utrzymanie rodziny. Wracając do teraźniejszości, widzimy śmierć właściciela miasteczka za pomocą swojego markowego Joker z Venom. Dalej mamy krótką rozmowę Bruce'a z Alfredem odnośnie Jokera, a następnie przenosimy się do domu komisarza Gordona i jego córki Barbary, gdzie słyszymy pukanie do drzwi. Po ich otwarciu mamy Jokera, który strzela do Barbary i uprowadza komisarza. Później po raz kolejny cofamy się do wspomnień Jokera, gdzie przez brak pieniędzy jest zmuszony do dołączenia do gangu, z którym planuje napad i od którego otrzymuje maskę Red Hooda, którą ma mieć w trakcie skoku. Wracając do teraźniejszości, mamy Batmana, który odwiedza Barbarę w szpitalu, gdzie dowiaduje się, że jest sparaliżowana od pasa w dół. Barbara odzyskuje przytomność i mówi Bruce'owi, że Joker porwał jej ojca i planuje coś strasznego. Co się niejako zgadza, bo widzimy Gordona w miasteczku, który nabył Joker, gdzie został rozebrany do naga i przypięty do pojazdu, który przejeżdża przez pomieszczenie pełne nagich zdjęć Barbary. I tu nam wyjaśnia, dlaczego Joker podczas wizyty u Gordonów miał na sobie aparat fotograficzny. A następnie mamy przemowę Jokera, który chce udowodnić, że jeden zły dzień może doprowadzić każdego do szaleństwa. Dalej cofamy się do wspomnień Jokera, w których zostaje poinformowany, że jego żona zginęła w wypadku, w którym została porażona prądem. Joker postanawia wycofać się z całego skoku, ale gang nie daje mu takiej możliwości i przymusza go do kontynuacji zadania, gdzie widzimy, w jaki sposób powstała ta postać.
Batman powstrzymuje gang przed atakiem, ale podczas ucieczki Joker przebrany w strój Red Hooda wpada do rzeki z chemikaliami. Gdy wychodzi z rzeki i zdejmuje hełm, widzimy jego zielone włosy i białą skórę wraz z nieopanowanym śmiechem, w którym powstaje postać Jokera. Po długim śledztwie Batman odnajduje miasteczko i uwalnia Gordona, a następnie toczy z Jokerem długą walkę, którą ostatecznie wygrywa. Joker opowiada mu dowcip o dwóch szaleńcach z domu wariatów, z którego obaj się śmieją, a na koniec widzimy wyciągniętą rękę Batmana w stronę Jokera, a śmiech ustaje. I nie jest do końca wiadome, czy Batman zabił Jokera, czy też nie. No i tak właśnie wygląda ta historia w komiksach. Mam nadzieję, że animowany film będzie równie ciekawy. Po samych zwiastunach tej animacji wiemy, że będzie ona całkiem dobrze odwzorowywać historię w komiksach, więc nie pozostaje nic innego, tylko czekać na premierę. No i też dajcie znać, co myślicie o takiej formie omawiania komiksów, bo jeżeli wam się to spodoba, to w przyszłości możemy zrobić więcej takich odcinków. No i to na tyle w tym odcinku. Jeżeli się podobało, nie zapomnij zostawić łapki w górę, subskrypcji i wbić na fanpage na Facebooku.